Z tej strony BrzuchLewego, witam w świątecznym odcinku prezentującym moje domy. Na serwerach znajdujemy się na serwerze s.farland.pl. Jest to całkiem przyjemny, kameralny serwer dla ogarniętych graczy. Link do strony w opisie. A teraz chciałem Wam przedstawić mój nietypowy, świątecznie przystrojony dom. Nietypowy dlatego, że jest to dom do góry nogami. Z takim się jeszcze na żadnym serwerze nie spotkałem. Stwierdziłem, że wykonam coś takiego. Teraz może przez te prezenty jest trochę zasłoniony i aż tak nie widać, ale jest to dom w całości odwrócony do góry nogami. O, już widzę mały error. Zaraz to naprawimy. Na serwerze oczywiście jest wyłączone topienie lodu. Dlatego tutaj mi się zrobiła taka niespodzianka. Dobra, już jest naprawione. Tak jak mówiłem, dom jest w całości do góry nogami, w środku też, zaraz to zobaczymy. Jest świątecznie przystrojony, są prezenty na podwórku, chodzą bałwany. Jest oczywiście choinka z prezentami. I u góry na dachu sanie Mikołaja z reniferami. Oczywiście jest Rudolf. Wejdźmy do środka. Tak jak mówiłem, w środku też oczywiście obrazów się nie da w Minecrafcie do góry nogami zrobić. Ale na przykład tutaj mamy kuchnię, lodówka, umywalki, piec, szafki. Tutaj mamy jakieś półki. Zejdźmy na dół, a dokładniej wejdźmy na górę. <laughs> Ale tutaj mamy też jakieś półki, szafki grające. Łoże do góry nogami z półkami, z książkami obok. Mi się osobiście ten projekt podoba. Mówię, nie widziałem czegoś takiego jeszcze na serwerze, żeby ktoś zrobił dom do góry nogami. Dlatego stwierdziłem, że spróbuję. Fajnie, że w Minecrafcie dodali właśnie możliwość robienia schodów różnokolorowych. Dzięki temu można było uzyskać taki, a nie inny efekt. Dzięki za obejrzenie świątecznego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się dom, jak i jego przystrojenie świąteczne podobało. Zapraszam do oglądania kolejnych. Pozdrawiam.